Bohaterem dzisiejszego spotkania, dzisiejszego wieczoru jest Zdzisław Kuźniar, aktor, postać, która w naszym mieście znana jest każdemu człowiekowi, który o życiu kulturalnym ma jakiekolwiek pojęcie. Zdzisław Kuźniar, gdańszczanin, urodzony w Wolnym Mieście Gdańsku, absolwent Szkoły Teatralnej w Krakowie. Po jej ukończeniu przeniósł się do Poznania, gdzie w tamtejszym teatrze spędził 5 lat. Potem sezon w Teatrze Wybrzeże w Gdańsku, a w roku 1961 zawitał do Wrocławia i w naszym mieście pozostał do dzisiaj. Nieprzypadkowo znajdujemy się przy ulicy Rzeźniczej, przed budynkiem Teatru Współczesnego, ponieważ to właśnie z tym teatrem na kilkadziesiąt lat Zdzisław Kuźniar związał swoje losy zawodowe. Był tutaj przede wszystkim aktorem, ale były też takie sezony, w których był dyrektorem tego teatru czy jego kierownikiem artystycznym. W okresie swojej pracy teatralnej Zdzisław Kuźniar był zapraszany na plany filmów i seriali. Właściwie trudno znaleźć taki, w którym byśmy go najczęściej w drugoplanowej lub epizodycznej roli nie zobaczyli. Jest człowiekiem powszechnie znanym i kojarzonym. Podczas spotkania, w którym uczestniczyliśmy w Muzeum Teatru, aktor opowiadał właśnie o epizodach ze swojej kariery artystycznej, o tym, jak zdawał do szkoły teatralnej, o swoich doświadczeniach krakowskich, ale też o współpracy z twórcami na planach filmów i seriali. Po zakończeniu pracy etatowej w Teatrze Współczesnym imienia Edmunda Wiercińskiego Zdzisław Kuźniar nie zakończył swojej aktywności twórczej, występuje do dzisiaj. Z jego udziałem wystawiane są monodramy, z którymi gościnnie występuje w różnych miejscach na terenie naszego kraju. Jako wrocławianin był wielokrotnie wyróżniany, jest zasłużonym Człowiekiem dla Dolnego Śląska, otrzymał Nagrodę Towarzystwa Miłośników Wrocławia, Złoty Krzyż Zasługi, liczne medale, nagrody, Złotą Iglicę, a w końcu kilka lat temu uhonorowano go złotym medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis. W swoim dorobku ma różnorodne role, zarówno teatralne, jak i filmowe, na których dzisiaj się koncentrujemy. Wielu widzów sądzi, że Zdzisław Kuźniar specjalizuje się w rolach złoczyńców, bandytów czy przedstawicieli półświatka. Tak jest rzeczywiście. No, widzimy go chociażby w filmie Vabank, który kojarzą wszyscy widzowie. Jest tam Krępiczem, człowiekiem Kramera, który próbuje zabić Kwintę. Wszyscy pamiętamy, jak to się skończyło. Ale wcześniej wystąpił m.in. w Wilczych Echach, w takim polskim westernie Aleksandra Ściborzyńskiego. Jest tam oczywiście członkiem bandy. Przejdźmy do pociągu do Hollywood. Tam również zagrał postać negatywną. Mariola Wafelek, grana przez Katarzynę Figurę, jest, rzec by można, sprzedawczynią piwa w pociągu i w momencie, kiedy klienci znajdują muchę w jednej z butelek, to właśnie Zdzisław Kuźniar w taki bardzo zdecydowany sposób próbuje tej kobiecie wymierzyć sprawiedliwość. Powiedzenie, że Zdzisław Kuźniar ma w swoim dorobku wyłącznie role negatywne, byłoby dużym uproszczeniem, ponieważ jak przejrzymy jego filmografię, znajdą się też tam role chociażby przedstawicieli klasy średniej albo wyższych sfer. Na przykład w Janosiku jest podskarbim krakowskim, w Ziemi Obiecanej jest nabywcą Kurowa, jest baronem w filmie Blisko coraz bliżej, a w Przyłbicach i Kapturach zagrał hrabiego Warmsdorfa. Jednocześnie ma w swoim dorobku też rolę, powiedzielibyśmy, zwykłych ludzi, ojców, pedagogów, a czasami są to ludzie pracy i dygnitarze partyjni. Zdzisław Kuźniar sam powiedział, że no cóż, taką mam fizjonomię i w takich rolach zgodnie z tym byłem obsadzany i chętnie te role przyjmowałem. W przeddzień rozpoczęcia roku szkolnego do nienazwanego miasta przyjeżdża dziewczyna. Zamierza zanocować w internacie technikum geodezyjnego. Okazuje się to jednak niemożliwe, ponieważ nieżyczliwy portier nie chce dziewczyny wpuścić. Cóż zatem robi? Snuje się po nocnym mieście, spotyka różnych ludzi i Mają miejsce sytuacje właściwie z pogranicza jawy i snu. To zarys fabuły komedii Tadeusza Chmielewskiego Ewa chce spać. Film z 1957 roku, jeden z pierwszych, w którym Zdzisław Kuźniar zagrał w naszym mieście. Gdzie były realizowane zdjęcia do tego filmu? Właśnie tutaj, na ulicy Garbary. Jest to taka niewielka uliczka między ulicą Odrzańską a Placem Uniwersyteckim. Zdzisław Kuźniar zagrał tu niewielką rolę. Widzimy kilku bandytów, którzy wynoszą różne przedmioty, a ich koledzy próbują ich unieszkodliwić. Ostatnim z nich jest właśnie człowiek grany przez Kuźniara. Trzyma on, jak się okazuje, w ręku scenariusz. Otwiera go i widzimy napisy początkowe, w tym tytuł filmu Ewa chce spać. Zdzisław Kuźniar chętnie przyjmował rolę w filmach realizowanych w wytwórni filmów fabularnych w naszym mieście. Jeden z nich to Fortuna, film z 1972 roku, który zrealizowała Helena Amira Gibi-Stefańska. Przenosimy się do międzywojennej Warszawy. To właśnie tutaj, w południowo-zachodniej części Placu Solnego, zrealizowano większość zdjęć do tego filmu. Siedziba Izby Rzemieślniczej to filmowy bank handlowy. Pracuje tam m.in. kasjer Śpiewankiewicz, zdaje się jeden z ostatnich sprawiedliwych, który nie idzie na żadne układy, nie chce wchodzić w konszachty ze światem przestępczym. A tymczasem mamy początek lat 20. Szaleje inflacja, dolar idzie w górę, a szefostwo tego banku postanawia skupować dolary, by korzystając na różnicy w kursie wzbogacić się w szybki sposób. Śpiewankiewicza gra Józef Nalberczak. Jest oczywiście żeńska bohaterka, grają Ewa Szykulska, to piękna Ada. Piękna Ada, która prowadzi sklepik. Jest to sąsiednia brama, do której za chwileczkę wejdziemy. I dziewczyna ta, jak się okazuje, nie tylko próbuje wejść czy wedrzeć się w łaski Śpiewankiewicza, tego, który siedzi w kasie i trzyma Rękę na gotówce, ale być może ma też inny cel. A co ze Zdzisławem Kuźniarem? No, jak się nie trudno domyśleć, gra postać negatywną. Jest szefem bandy Krzywego Edka. Tym krzywym Edkiem jest oczywiście on. Banda ta, podobnie jak szefostwo banku, no, próbuje zdobyć, ukraść pieniądze i w ten sposób się wzbogacić. Film Fortuna oparty został na powieści Andrzeja Struga, Fortuna kasjera Śpiewankiewicza, i nie była to pierwsza ekranizacja tego utworu, ponieważ już w 1930 roku Michał Waszyński zrealizował jego adaptację pod tytułem Niebezpieczny romans, a główne role w tym filmie zagrali Bogusław Samborski i Betty Amann. Co natomiast z piękną Adą, graną przez Ewę Szykulską, prowadzi ona sklepik. Sklepik, który znajduje się w sąsiedniej bramie, w bramie numer 14. Tutaj właśnie za tymi drzwiami zaaranżowano sklepik Ady. Widzimy dziewczynę za kontuarem, która wabi klientów swoim uśmiechem. Film Fortuna to początek lat 70., lat 70., w których powróciła moda na retro, czyli okres międzywojenny, i tak niemal do końca lat 70. w niejednym filmie kinowym czy telewizyjnym widzieliśmy piękne kostiumy, znakomite stylizacje, również w muzyce czy w sztuce. Lata 20. i lata 30. powróciły i wdarły się w łaski słuchaczy i widzów. Kolejny film z udziałem Zdzisława Kuźniara, który zrealizowano w centrum miasta, to Dom Sary z 1985 roku. Horror z udziałem Hanny Balińskiej w roli demonicznej tytułowej Sary Bragi, z udziałem wrocławskiego aktora Eugeniusza Kujawskiego, który zagrał doktora Stefańskiego, oraz z udziałem oczywiście Zdzisława Kuźniara. Od strony ulicy Więziennej nadjeżdża kareta. Nadjeżdża kareta, stoi tutaj na wysokości pomnika szermierza Wiktor. Czeka na tę karetę, ponieważ kamerdyner Julian, którego zagrał właśnie Zdzisław Kuźniar, wiezie jego osłabionego przyjaciela. Po krótkiej wymianie zdań kareta skręca w lewo i kieruje się Przejeżdża przez bramę cesarską i bohater trafia do kliniki. Cóż takiego się dzieje? Okazuje się, że po zapoznaniu się z piękną, demoniczną Sarą Bragą, przyjaciel doktora Stefańskiego, Kamil, słabnie z każdym dniem, traci siły witalne. Kim jest zatem tytułowa Sara, Sara Braga? To kobieta modliszka. Aby zachować wieczną młodość, wysysa siły witalne ze swoich kochanków. A jaki interes ma w tym wszystkim kamerdyner? Kamerdyner ofiary swojej pani też wykorzystuje w ten sposób, że jest łowcą dusz właśnie kochanków Sary Bragi. To zarys fabuły filmu telewizyjnego Dom Sary, filmu Zygmunta Lecha, który został zrealizowany na motywach opowiadania Stefana Grabińskiego, pisarza międzywojennego, uważanego za pioniera polskiej literatury fantastycznej. A gdzie mieszka tytułowa Sara Braga? Właśnie tutaj, przy ulicy Wierzbowej, gdzie znajduje się hotel Altus Palace. Jest to dawna rezydencja rodziny Leipzigerów, wzniesiona w latach 1872-74 według projektu architekta Karla Schmidta. Nie widzimy jednak tego obiektu z zewnątrz, ponieważ filmowy Pałac Sary Bragi to ujęcia zrealizowane w środku tego obiektu. Tam, gdzie w kadrze pojawiają się schody, tam, gdzie widzimy portrety kochanków bohaterki, to jest właśnie wnętrze tego obiektu. Natomiast z zewnątrz widzimy dwa obiekty. Pałac w Samotworze to po pierwsze, a po drugie zakład poprawczy w Sadowicach. Wspomnieliśmy, że Zdzisław Kuźniar ma w swoim dorobku też rolę zwykłych ludzi, na przykład ojców rodzin. Jeden z takich filmów, w którym zagrał główną rolę, to Niedziela Barabasza Janusza Kondratiuka. A z filmów wrocławskich to niewątpliwie film Kto wierzy w bociany Jerzego Stefana Stawińskiego i Heleny Amira Gibi Stawińskiej.
Gra tam ojca Danki, bohaterki, która nie cierpi swojej macochy. Dziewczyna poznaje Filipa, zakochuje się w nim. Młodzi lądują na wymyślonej, odkrytej przez chłopaka wyspie szczęśliwości. Ojciec jednak z siłami milicjantów odnajduje ich, sprowadza do domu i widzimy bohatera tutaj, w tym budynku przy ulicy Jastrzębiej. Filip kupuje kwiaty i idzie odwiedzić Dankę. Rozmowa z ojcem jest dosyć konkretna. Bohater grany przez Zdzisława Kuźniara stawia warunki. Filip ma podjąć pracę i poczekać może ze 4 lata na dziewczynę, aby przekonać się o sile swojego uczucia. Czy mu się to uda? Czy chłopak wytrwa w tym postanowieniu? Co z ich uczuciem? Przekonają się Państwo, oglądając film Kto wierzy w bociany. To zaledwie kilka filmów z udziałem Zdzisława Kuźniara, które zostały zrealizowane w Wytwórni Filmów Fabularnych we Wrocławiu i w których widzimy plenery i obiekty wrocławskie. Tych filmów są dziesiątki, filmów i seriali. Nie będziemy ich tutaj wszystkich wymieniać. Dość wspomnieć, że podczas spotkania w Muzeum Teatru Zdzisław Kuźniar przytaczał anegdoty z planów filmowych, opowiadał o swojej współpracy z twórcami, o zabawnych sytuacjach, z którymi się spotykał. To na pewno było ciekawe spotkanie, a tę krótką fotorelację mogą Państwo obejrzeć w tej chwili na swoich monitorach czy ekranach. Zdzisław Kuźniar, wrocławianin, aktor od kilku dziesięcioleci, postać, człowiek, legenda.